Wrocław, największe żużlowe miasto w P G E Ekstralidze. Razem z małym przewodnikiem, Krasnalem, przewieziemy Was oczywiście na motocyklu po najciekawszych i najpiękniejszych miejscach stolicy Dolnego Śląska. No to co? Ruszamy!
Yeah, when I blow up, I'ma start high like Peter Pan.
Naszą wycieczkę zaczniemy od miejsca, które jest tuż za mną. To Bulwar Dunikowskiego. Idąc bulwarem Dunikowskiego cały czas towarzyszy nam piękny widok na Ostrów Tumski, ale również to, co dzieje się na Odrze. Statki, stateczki, a po drugiej stronie Muzeum Narodowe. Wrocław zwiedzić możecie również drogą rzeczną. Odra daje dużo możliwości. Statki, stateczki, kajaki, łabędzie. Na pewno znajdziecie tu coś dla siebie. Plaża w mieście? Dlaczego nie? We Wrocławiu znajdziecie ich wiele. Wrocław to duże, ale bardzo zielone miasto, pełne parków i skwerów, w których możecie spokojnie odpocząć.
Since I blew up, everybody telling me that I'm the man.
Kończymy już naszą wycieczkę. Zapraszamy serdecznie zarówno podczas żużlowego sezonu, jak i poza nim. Do zobaczenia!